W tym filmie zrobię własne minifigurki serii Ninjago, które firma LEGO nigdy, przenigdy nie wyprodukowała. Zaczynając od pierwszego sezonu, kończąc po Dragon's Rising. Stworzę kultowe minifigurki, jak i te nieco zapomniane. A więc zacznijmy od młodego Wu.
Na długo przed początkiem czasu.
Sprawował on pieczę nad klasztorem spinjitzu. Jednak do pełni szczęścia potrzebował on ucznia, który spełniłby przepowiednie. Na nieszczęście był to Moro, którego zbudowano z czarnych nóżek, torso Lloyda ZX oraz dziecięcej główki. Ale wracając do historii, chłopak był bardzo ambitny. Wówczas pragnął zostać zielonym ninja. Jednak kiedy złote bronie nie zareagowały przez oszustwo starego dziada, <clears throat> młody wpadł w furię. Uciekł on z klasztoru, obwiniając słusznie mistrza Wu. Miały lata, a sensei nadal nie posiadał uczniów godnych spełnić przepowiednie. Dlatego pewnego dnia postanowił to zmienić. Jeden z pierwszych zwerbowanych ninja był Zane, którego zbudowałem z białych nóżek, jak i z białego torsu. Mam nadzieję, że wystarczająco powtórzył do matury. Aha.
Kaj muszę sobie powtarzać do matury.
Kolejnym uczniem na liście był Jay. Postanowiłem zrobić go z niebieskich nóżek, torsu z figurek kolekcjonerskich oraz hełmu a la pilotki. Jednak do pełni szczęścia brakuje największego gigaczada, czyli Kaja. Stworzyłem go z nóżek oraz torsu kowala. Prawie zapomniałbym o Kolu, ale z racji tego, że jest czarny. Zanim przejdziemy dalej, jeżeli podobają Ci się moje treści, rozważ zostawienie subskrypcji. Dla Ciebie to chwilka, natomiast dla mnie znaczy bardzo wiele. Dzięki. Wracając do filmu, jedną z zapomnianych postaci serialu jest ojciec Kola. Zadebiutował on w odcinku Kowale Melodii. Postanowiłem go odwzorować, używając do tego zwyczajnych czarnych nóżek, pięknego garnituru oraz główki z bujnym wąsem. Tadam! Imo, Sigma totalna. W tym samym odcinku ninja występowali w swoich cywilnych strojach. Postanowiłem stworzyć jednego z nich, mianowicie Zane'a. Zrobiłem go za pomocą beżowych nóżek oraz białego torsu z nadrukowaną bluzą. Widać, że kapia od bratka dripem. Jeden z ciekawszych odcinków naszych ninjagosów był w złym miejscu o niewłaściwym czasie. Jednak dzisiaj nie skupimy się na przebiegu odcinka, lecz na stroju zamaskowanych ninja. Stworzyłem ich za pomocą oryginalnych strojów ZX, 100% legit, no panda buy oraz czaszki szkieleta. Niestety element ten nie łączy się z fryzurami naszych dzielnych ninja, poza naszym doktorem habilitowanym AK Zane'em. Dlaczego ja mam takie poczucie humoru?
Ciekawym epizodem naszych ulubieńców była ich praca jako nauczyciele. Postanowiłem z dostępnych mi klocków odwzorować jeden z ich strojów. Na moje nieszczęście nie udało mi się znaleźć idealnego swetra, dlatego posłużyłem się takim, którym posiadam. Mimo wszystko uważam, że przynajmniej trochę wyszedł podobny. Dobra, nie oszukujmy się, jest kompletnie inny. Nieodłącznym elementem ninja jest łamanie prawa w każdy możliwy sposób.
O, przepraszam za to! Odkupię wszystko! A, to tylko draśnięcie!
Jednym z ich występków była kradzież Berwasty w odcinku Wrogowie Publiczni numer 1, 2, 3, 4 i 5. Odwzorowałem ich strój poprzez nóżki Kola z sezonu pilotażowego, torsu z 11 sezonu oraz maski z Legacy. Każde przewinienie wiąże się z poniesieniem odpowiedzialności prawnej, dlatego szybko przebrałem młodego Garmadona w odpowiedni strój. Mam nadzieję, że miło spędzi czas podczas grypsowania. Nie mógłbym zapomnieć o powstaniu smoków, w którym dostaliśmy między innymi małą Sorę. Zbudowałem z czarnych nóżek strój Wu Crew oraz dziecięcej główki. W tym samym odcinku dostaliśmy również imperialnego Lloyda. Miałem na myśli
Doyle Don Magar.
Zbudowałem go z nóżek, torsu oraz hełmu imperialnego wojownika. No i taki kamuflaż to ja rozumiem.